Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie dla wszystkich osób spod znaku Barana na miesiąc czerwiec. Zobaczmy, jakie energie do Was nadchodzą, czego możecie się spodziewać, z jaką energią będziecie kończyć czas czerwca i rozpoczynać lipiec. Zobaczmy, jaka jest dla Was energia główna. 7 mieczy. Co odchodzi do przeszłości? Sprawiedliwość. Co nowego się u Was pojawi? Jaka jest nowość? 9 buław. Jaka jest rada na ten czas? 3 monety. I z jaką energią kończycie czas czerwca, przechodzicie w czas lipca? As pucharów. Zobaczmy, co w tle. 2 puchary, czyli cały czas w tle będzie się przewijać karta partnerstwa, karta zrozumienia, karta akceptacji, akceptacji zarówno ze strony Waszych partnerów, jak i ze strony Was samych w stosunku do nich. To też jest karta bardzo udanego partnerstwa biznesowego, jeżeli akurat to jest coś, co Was interesuje, na czym Wam zależy. To jest świetne porozumienie w pracy z Waszym najbliższym współpracownikiem i generalnie bardzo wyrozumiałe, bardzo dobre, bardzo, bardzo pozytywne relacje w Waszych związkach osobistych, partnerskich. Natomiast energią główną jest karta siódemki mieczy, to jest karta, czasami mówi się cwaniactwa, czasami też mówi o tym, że możemy się spodziewać na swojej drodze kogoś, kto może być nie do końca uczciwy wobec nas, tak więc ta karta ostrzega właśnie przed takimi osobami, mówi o tym, żeby być ostrożnym, żeby być uważnym, żeby uważać na to, co się dzieje wokół nas, żeby uważać też na to, w jaki sposób inni ludzie wobec nas postępują. Ta karta też mówi o bardzo kreatywnym podejściu do rozwiązywania problemów starych spraw. Jeżeli do tej pory zmagaliście się z czymś, przez bardzo długi okres coś się nie udawało, cały czas powtarzaliście tą samą procedurę i w dalszym ciągu nie mogliście osiągnąć rezultatów, na których Wam zależy. Ta karta mówi o tym, żeby podejść do sprawy bardziej kreatywnie, bardziej innowacyjnie, żeby wykazać się właśnie tym kreatywnym myśleniem, żeby zacząć postrzegać daną sytuację z nowej perspektywy, zacząć to wszystko postrzegać w zupełnie nowy sposób. Dlatego, że właśnie ta kreatywność, innowacyjność to pozwoli Wam rozwiązać Wasz problem tak, jak należy. Tutaj jest potrzebne po prostu świeże spojrzenie na daną sytuację, na dany problem. Jeżeli oczywiście do tej pory w kółko robicie to samo, wciąż popełniacie te same błędy, ta karta zachęca Was do tego, żeby wykazać się właśnie tym bardzo kreatywnym myśleniem, do którego jesteście zdolni, który nie będzie dla Was problemem, po prostu musicie w taki sposób zacząć postrzegać daną sytuację, daną sprawę zupełnie na nowo, musicie do czegoś podejść. To, co odchodzi do przeszłości, to są jakieś decyzje urzędnicze, to są jakieś decyzje oficjalne, sprawy związane z sądem, jakaś decyzja, która miała do Was przyjść, to też były jakieś bardzo ważne informacje, ważne maile, które mieliście otrzymać i które decydowały o Waszej przyszłości, decydowały o tym, w jaki sposób dalej będzie się rozwijać, na przykład Wasza kariera, sprawy związane z biurokracją. Te kwestie będą już odchodzić do przeszłości, nie będziecie musieli się tym więcej zajmować aż tak intensywnie, nie będziecie już więcej oczekiwać na żadne wielkie wieści ze strony urzędów. To ta sprawa zostanie zamknięta, zostanie zażegnana, zaczniecie iść już w zupełnie nową stronę, zaczniecie zamykać właśnie te kwestie, które Wam spędzały sen z oczu i które były naprawdę bardzo ważne, bardzo decyzyjne, jeżeli chodzi o Waszą przyszłość. Uda Wam się to zamknąć w czerwcu. To, co odchodzi do przeszłości, to jest dziewiątka buław i jest to kontynuacja jakiegoś przedsięwzięcia, które wymaga bardzo dużo aktywności, bardzo dużo zaangażowania fizycznego od Was. To jest karta determinacji też. Bardzo Wam zależy na tym, żeby coś kontynuować, żeby coś zakończyć. Czujecie, że już jesteście coraz wyżej, że jesteście coraz bliżej celu, który sobie postanowiliście, który sobie obraliście. Ta karta mówi o determinacji, o tym, że bardzo Wam zależy na tym, żeby dalej pracować, żeby dalej się rozwijać, bez względu na to, czy widzicie bardzo spektakularne wyniki, czy też nie. Jesteście w takim trybie pracy, jesteście w trybie upartości, w trybie dążenia do osiągnięcia celu, który sobie postanowiliście. To też jest karta czasami frustracji i tego, że pomimo bardzo intensywnej pracy, pomimo tego, że bardzo się staramy, że bardzo chcemy coś osiągnąć, nie jesteśmy w stanie jeszcze dotrzeć na ten szczyt, nie jesteśmy w stanie zobaczyć tych wszystkich rezultatów, których byśmy się spodziewali do tej pory. Ta karta zachęca Was do tego, żeby nie być aż tak bardzo krytycznym wobec samego siebie. To jest karta pracy, dążenia do celu, dążenia do osiągnięcia swoich marzeń, swoich postanowień, niekoniecznie do znęcania się nad sobą i krytykowania każdego jednego kroku, który wykonujecie. Patrzcie na to, co jesteście w stanie osiągnąć, co do tej pory wypracowaliście i idźcie po swoje, idźcie w górę.
Rada dla Was to trójka monet, to jest karta współpracy z innymi osobami. Jesteście zachęcani do tego, żeby się otworzyć na perspektywę innych osób, żeby otworzyć się na współpracę z innymi, żeby dopuścić inne osoby do swoich projektów, swoich pomysłów, do tej innowacji, którą macie w głowie. Jest to dopuszczenie innych osób do waszego świata, do waszych właśnie nowych pomysłów i do tego, w jaki sposób chcielibyście realizować swoją przyszłość. Wokół was są osoby, które chętnie się zaangażują właśnie w jakieś projekty, chętnie się zaangażują w jakieś nowe wyzwania, które są dla Was ważne. Są osoby, które chcą Wam pomóc, które są kompetentne, które mają wiedzę, doświadczenie, które chcą zainwestować w coś, co jest dla Was samych ważne. Jeżeli dopuścicie te osoby, szybciej osiągniecie cel, więcej się nauczycie. Będzie dla Was to bardzo cenne, żeby dopuścić do siebie, nauczyć się też perspektywy tych osób, które będą uczestniczyły w Waszym projekcie, żeby doświadczyć innej, nowej, świeżej perspektywy patrzenia na dany problem. To też jest karta, która w pewien sposób jest powiązana z tą siódemką mieczy, czyli z innowacyjnością, z nowym patrzeniem na daną sytuację, na daną sprawę. Ta innowacja i kreatywność może być właśnie powiązana z dopuszczeniem innych osób do waszego świata. Jeżeli do tej pory byliście skupieni tylko na pracy indywidualnej, tylko na patrzeniu na dany problem, na daną sytuację z perspektywy wyłącznie własnej, karty Was zachęcają do tego, żebyście byli bardziej kreatywni i dopuścili inne osoby również do pracy, do wykonywania zadań, które są ważne, które do tej pory wykonywaliście sami. To też jest dopuszczenie innych osób do wykonywania na przykład prac domowych, jeżeli cały czas byliście uparci i chcieliście wszystko robić sami. Ta karta też mówi o tym, żeby dać innym szansę się wykazać, zachęcać osoby w waszym otoczeniu do współpracy. I kończycie czas czerwca, przechodzicie w czas lipca z bardzo pozytywną, świetną kartą mówiącą o rewelacyjnych wiadomościach. Będą do Was nadchodzić wiadomości, które będą przez Was naprawdę wyczekiwane. Czekacie na jakąś informację, czekacie na jakąś wiadomość, czekacie na informacje ze strony Waszego pracodawcy, ze strony osoby, którą jesteście zainteresowani, która jest dla Was ważna. To jest spełnienie marzeń, to jest nadejście informacji, która naprawdę będzie dla Was bardzo ważna, która będzie decydowała o tym, jak będą się rozwijały dla Was kolejne miesiące, kolejne tygodnie, nawet kolejne lata.
To jest bardzo pozytywne, nie ma tutaj w zasadzie żadnego ostrzeżenia, nie ma tutaj nic, co by zwiastowało coś na przykład negatywnego albo o czym powinnam Wam powiedzieć, żeby Was przestrzec. Ta karta mówi o spełnieniu marzeń, ta karta mówi o pojawieniu się również osoby, która jest Wam przeznaczona, która jest przez Was wymarzona, która jest dla Was odpowiednia. Jest to pojawienie się przyjaciela, jest to pojawienie się bardzo ciekawych możliwości rozwoju zawodowego. Jeżeli jesteście osobami, które czekają na odpowiedź z Waszego potencjalnego miejsca pracy, to jest nadejście bardzo pozytywnej informacji ze strony właśnie tego miejsca pracy. To jest pojawienie się bardzo ciekawej propozycji pracy czy współpracy. Jest to swego rodzaju spełnienie marzeń, coś, co jest dla Was ważne i co może być dla Was naprawdę niezwykle wiążące, istotne w ciągu kolejnych miesięcy, w ciągu kolejnych nawet lat. Podsumowując, to jest bardzo dobre czytanie, to jest bardzo dobry miesiąc dla Was. Jest to miesiąc, w którym będziecie wykazywać się kreatywnością, innowacyjnością. Musicie spojrzeć na dotychczasowe problemy, dotychczasowe sytuacje z zupełnie nowej perspektywy. Karty Was nawołują do tego, żebyście wykorzystywali wiedzę, doświadczenie osób w Waszym otoczeniu, żebyście dopuszczali te osoby do współpracy i byli otwarci na inne osoby. Do przeszłości odchodzą jakieś sprawy urzędnicze, urzędowe, sprawy formalne, załatwianie spraw sądowych, otrzymywanie informacji oficjalnych, załatwianie spraw prawnych. To będzie już się kończyć. To, co nowe nadchodzi w tym miesiącu, to determinacja, upartość. Za wszelką cenę chcecie coś dokończyć, chcecie zrealizować obrany plan. To jest też karta nawołująca Was do tego, żebyście nie byli nadmiernie krytyczni wobec siebie samych, żebyście dążyli do celu, który sobie obraliście. Dlatego, że pod koniec miesiąca naprawdę nadchodzi bardzo dobra informacja, bardzo dobra sytuacja. Jeżeli jesteście osobami samotnymi, pod koniec miesiąca wejdzie w Wasze życie bardzo dobra, pozytywna osoba, z którą będziecie mogli nawiązać relacje. Jeżeli jesteście osobami, które czekają na pracę, które czekają na lepsze możliwości rozwoju zawodowego, ta karta też zapowiada właśnie te możliwości i również bardzo dobre informacje, na które być może oczekujecie. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.